Siema, z tej strony Michael, witam Was w drugi dzień świąt, w którym to zakończymy sobie serię mistrzostw F1 2012. Przed nami ostatni wyścig sezonu, czyli Grand Prix Brazylii na torze Interlagos.
Wszystko zrobione, jesteśmy gotowi.
Indywidualnie tak naprawdę już o nic nie jedziemy, tytuł zapewniliśmy sobie na dwa wyścigi przed końcem. Ale cały czas bijemy się jeszcze o tytuł konstruktorów. Do McLarena tracimy 25 punktów, także są tu jakieś możliwości jeszcze. I po raz ostatni w tym sezonie zgasły czerwone światła. Start w miarę ok, ale nie udało się tu zyskać żadnej pozycji. Może coś w zakręcie numer 1? Nie. A teraz Alonso trochę szerzej pojechał, będzie miał gorsze wyjście tutaj i wyprzedzamy Hiszpana. Spróbujemy zanurkować do zakrętu numer 4, wyprzedzić Hamiltona. No i to się udaje, ale tu strasznie wolno Rosberg pojechał. Oj, tu kontakt z Niemcem. Bok w bok. Może uda się już tutaj przebić na trzecią pozycję. Tak, uda się to, ponieważ Rosberg bezpiecznie pojechał, szybko odpuścił i jesteśmy już na trzeciej lokacie. Jesteśmy teraz naprawdę blisko dwójki Niemców. Mamy system DRS i wyprzedzamy już Sebastiana Vettela. Czy uda się od razu wyprzedzić Schumachera? Jesteśmy bardzo blisko.
Świetne wyprzedzanie, dobra robota.
Będzie atak po zewnętrznej, ale troszkę szeroko. No i Schumacher jeszcze się broni.
Vettel powinien zjeżdżać do boksu w przeciągu 5 okrążeń.
Będzie teraz drugi raz próba ataku na prowadzenie. Jesteśmy blisko, znowu mamy DRS. No i tym razem jest bez szans siedmiokrotny mistrz świata. Był kontakt z nim delikatny, ale przesuwamy się już na prowadzenie.
Załoga w boksie jest gotowa na twój zjazd pod koniec tego okrążenia. Zjedź do boksu pod koniec okrążenia.
Mamy już pierwsze zjazdy do alei serwisowej. My będziemy zjeżdżać na tym okrążeniu dopiero. Jest w sumie teraz czas trochę na takie ogłoszenia parafialne i w sumie pytanie. No bo teraz skończy się ta seria. Oczywiście jeszcze F1 23 jest do zrobienia. No i mówiłem, że w sumie będzie tylko żużel na tym kanale i tak dalej. Ale kurde, mam teraz F1 2015. Niedawno udało mi się zakupić. Zresztą chyba już wspominałem o tym, że będzie z tego seria na Twitchu. No właśnie, i czy na Twitchu, a może jednak na YouTubie. I byście chcieli, bo no wychodzę z takim pytaniem, bo w sumie teraz tak się zastanowiłem, że w sumie fajnie by było jednak na tym YouTubie, chociaż tą serię mieć jeszcze z F1 też. Bo jakby teraz znowu te liczby się poprawiły, więcej wyświetleń robią te filmiki z F1 i tak dalej. No i ogólnie F1 2015 nigdy w to nie grałem wcześniej, ale mam sentyment po prostu do tego sezonu. W ogóle się zagadałem i przegapiłem zjazd do alei serwisowej. Także okrążenie później jeszcze zjedziemy. No ale wracając, mam bardzo duży sentyment do sezonu 2015 i tych właśnie lat, początków ery hybrydowej, bo wtedy tak naprawdę się tak mocniej wkręciłem w tą Formułę 1.
Hamilton dostał na samochód opony podstawowe. Nastawia się na dłuższy czas między przerwami.
No i chyba chciałbym to jednak na YouTube pokazywać, F1 2015, tym bardziej, że to byłyby ciekawe odcinki raczej, bo F1 2015 boty czasami <laughs> lubią coś ciekawego odwalić. Także na Twitchu szkoda, żeby to się marnowało, bo tam jednak będzie, no za dużo osób tego nie zobaczy. A i propos jeszcze Twitcha, no to miałem tam serię z mistrzostw Craigiem Breenem w EA Sports WRC, ale niestety ta gra ma mnóstwo błędów. Jest super, ale ma mnóstwo błędów niestety. No i ostatnio skasował mi się profil w grze, także wszystkie mistrzostwa, kariery skasowało się i niestety sobie tych mistrzostw już nie dokończymy, już ich nie będę robił na Twitchu, a szkoda, bo było fajnie.
Nie zapomnij zjechać do boksu pod koniec okrążenia.
Ogólnie i teraz tam sobie raczej gram już tylko na multi albo te momenty.
Mamy dostatecznie dużo paliwa, aby zmienić mieszankę na bogatą, jeśli tego potrzebujesz.
Nie chce mi się na razie jeździć karierę mistrzostw, ale nieważne.
Zmień mieszankę na bogatą.
Także kurde, chyba jednak na YouTubie chciałbym zrobić F1 2015, ale jeżeli to słyszycie, no to możecie podzielić się swoją opinią w komentarzach.
Teraz, teraz jedź.
Chętnie posłucham.
Uważaj, żeby nie przejechać białej linii, kiedy wyjeżdżasz z boksów. Inaczej zarobisz karę.
Do końca wyścigu i całego sezonu zostało nam sektor i jedno okrążenie. No i przed sobą mamy całkiem dużą grupę kierowców, których będziemy musieli dublować. Właśnie tutaj Karthikeyan i De La Rosa nas troszkę przyblokowali, trochę nieporozumienia tutaj. No Pedro jeszcze nas nie puszcza za bardzo. <laughs> No kierowcy HRT nam trochę za bardzo przeszkadzali, ale nieważne, bo mamy aż prawie 15 sekund przewagi nad Schumacherem. No niesamowite te ostatnie wyścigi nam wyszły, bo to będzie czwarte z rzędu zwycięstwo. Bo przecież Grand Prix Indii, później było Grand Prix Abu Dhabi, Grand Prix USA i Grand Prix Brazylii teraz padną naszym łupem. Kolejni kierowcy zdublowani, przed nami mamy jeszcze Kovalainena oraz tam jest jakieś Toro Rosso, ale jeszcze nie wiem, kto to jest, czy Vergne, czy Ricciardo. Vergne, jednak to jest Jean-Eric Vergne. No teraz już nikogo nie zdublujemy, także to były ostatnie przez nas mijane bolidy w tym sezonie. Podsumowując troszkę tą serię, myślę, że była fajna, bo ogólnie F1 2012 to jest super gra. Tylko szkoda, że te boty nie są bardziej agresywniejsze, ale to jest naprawdę super gra i w to mi się zawsze bardzo przyjemnie gra. Też bardzo kocham te lata Formuły 1, V8, Vettel kontra Alonso, to było coś pięknego. Chociaż wtedy tak jeszcze nie byłem zainteresowany tą Formułą 1.
No ale podsumowując jeszcze ten sezon, trochę potrwał, bo jeszcze 2 miesiące i ta seria trwałaby rok. Te 20 wyścigów, także trochę się to poprzedłużało, ale udało się to ukończyć. Udało się zdobyć mistrzostwo Kimi Raikkonenem. I za chwilę zobaczymy, czy udało nam się przegonić McLarena w konstruktorce. No wygląda mi na to, że nie, ale tam za wiele nie zabrakło.
Wspaniale, znakomicie. Dobra robota, dobra robota.
Razem z nami na podium w ostatnim wyścigu znaleźli się Alonso oraz Michael Schumacher, Michael, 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 jak kto woli. No i tutaj mamy już te wszystkie klasyfikacje sezonowe. Tutaj za wiele nie widzicie, ale to jest ogólnie cały sezon, jak wyglądał. Żółte to oczywiście zwycięstwo w danym wyścigu, srebrne drugie miejsce, a brąz to trzecie miejsce. Za chwilę zobaczycie dokładnie punkty i miejsca, bo tutaj nie było za bardzo widać. Właśnie to widzicie. 18 kierowców zapunktowało, 6 w tym sezonie punktów nie zdobyło. Mowa tu o kierowcach Caterhama, HRT oraz Marussi. I za chwilę konstruktorka. Zaraz zobaczycie, ile punktów nam zabrakło do McLarena. I mianowicie było to całe 6 punktów, no było naprawdę blisko. Szkoda. Może gdyby Grosjean trochę więcej napunktował, to byłoby lepiej, ale cóż, no dobra. W tym odcinku i w tej serii to byłoby wszystko. Dziękuję za oglądanie, zapraszam do opisu. A teraz będę się już z wami żegnał. Trzymajcie się, cześć!